Ej, czekaj, a tak umrę?
Ej, mogę do czegoś wejść! Czekaj, wchodzę do czegoś.
Czekaj, umieram. Czekaj, zobaczymy, co będzie, czekaj. Bo mnie zniosło nad górami za kawałek za kompleksem Józefa.
Ja mam znowu wczytywanie.
I go wylewitowałem.
Ej, mam znowu wczytywanie.
Ale ty stoisz sobie przed kościołem Józefa.
O, czekaj, co tu jest przede mną, bo mogę wejść do czegoś.
Ciągle tam jest ta ciężarówka, którą zajebałeś. Pierdolę, kurwa, zepsuli parę razy.
Ja żyję, czy nie żyję?
Nie wiem, nie widzę cię, jak mam wczytywanie.
O, ja mam teraz coraz więcej chudu mam.
No, ja mam czarny ekran i wczytywania, które no za bardzo się nie postępują.
Czekaj, co tu jest?
No, przydali kolejną muzyczką, kurde.
<laughs> Ale co ty masz aktualnie za ekran? Co ty widzisz aktualnie, Franek?
No, mam czarny ekran, na prawym rogu mam wczytywanie.
Aha, ale się zrespiłeś, tak?
Tak.
Dobra, to wiesz co, to się tepnijmy.
O, i jaka wczytywania.
<laughs>
Dobrze, wysyła komentarz.
No rozjebali, kurwa, Far Cry'a kurwa, kompletnie.
Dobrze, Paweł. <laughs> Ja to kurwa.
<laughs> Czołg! Robi wrażenie! O Boże. A teraz nas tak, ej, się śmiał, by teraz nas wrespiło z tym autem. Nie? Dziś tak randomowo na mapie, kurwa, właśnie, tak dziś teraz zrespimy. Uwaga. A! Franek!
Co?
Wywaliło cię.
O, błąd.
Co jest? Wszystkich, żadnego drzewa tu nie ma! Co?
Pierdolę, żałuję, że już nie ma.
Co jest? Drzewa się pojawiają, znikają, kurwa. <laughs> Typa, las, Puszcza Białowieska? Pole. Puszcza Białowieska? Pole. Co tu się odpierdala? O! Drzewa się zrespiły, a teraz się... Teraz tam znikły, teraz tu znikły! Co? <laughs> Nie budynki, pole? O, pole, budynki, pole, budynki. <laughs> Ja pierdolę. O, pole, kurwa.
O, tutaj słup lewituje. Znaczy kable od słupa. Zajebiście. <laughs> O, laga mam, bo Franek dołącza. Franek? Zaraz się. A mogę wezwać jakąś spluwę do wynajęcia? Ej, mogę.
To nie.
Ej, mogę, wzywam babkę. Wzywam Nika. Co, u siebie też drzew nie ma?
Ty, kurwa.
Ty kurwa auto! Wypierdalaj! Ty auto lewituje! Niewidzialne auto!
Przypadek niewidzialny! Przypadek jest niewidzialny! Spójrz na mnie! Co się kurwa stało?
Ty, auto!
Ty.
No tak, ja Nika wezwałem. <laughs> Pierdolę. Weź to wyłącz, kurwa.
Chodź tu, chodź do mnie, czekaj, czekaj, gdzie to się tak robi? Chodź do mnie. Czekaj, gdzieś tutaj. Czekamy, nie widzę. O, stań tutaj. I popatrz. I popatrz się na mnie.
Kurwa, mądry ten nick jest.
Stań tutaj i tam się patrz.
<laughs> I tylko widzę, kurwa, cień, ty!
Chyba, look at my eyes. A chodź, idziemy tam zwiedzać. O, zwiedzać idziemy. Opa, jest drzewo, nie, o patrz, tu jest niby drzewo. O, jest nagle.
O, nagle kamień. A teraz tu wszystko znikło. Ej, stań tu, stań tu. Tutaj, gdzie ja jestem. I patrzcie na ten kamień.
No patrzę.
I widzisz, że teraz tamta część drzew znikła? Tu.
No, kurwa, weźmy to do Ubisoftu, wyślejmy, może naprawią.
Dobra, dawaj, bierzemy auto. Wyłącz to, pamper, debilu.
Czekaj, najlepszą rzecz bierzemy, dawaj tira, pakujemy lawetę. Albo lawetę na tira i chuj.
Dobra, wzywam lawetę.
Czekaj, ja wezmę tira.
Ja wziąłem lawetę.
Ja wziąłem tira.
Dobra, ja wsiadam, pierdolę to.
Kurwa, zżygam się zaraz.
Aha, ja muszę tak, kurwa. Ale mam ułolone sterowanie, żeby strzelać oddzielnie z KM-u w tym, kurwa, w tym. To muszę... Co masz pretensje?
Ty, Franek!
Dobra, trzymamy kciuki, że auto że nie zniknie, to...
Czekaj, czekaj.
Musiałem ulicy lepiej wyjeść. Ty się tak teleportowałeś z tego auta. Znaczy się teleportowałeś. No, czemu macie do nas sapy? Malinę się rozkwitała.
Czemu tam samolot kamikadze zrobił?
Kalina malin.
Ja to widziałem.
Nikt chyba nie żyje, no. No drzewo mu się nie zrendrowało.
A jak ty to robiłeś wtedy?
Dziewczyna, o, ale co ty gadasz, ten silnik żyje.
Jak ty to robiłeś z tym
Do tyłu ciągnę, do tyłu i trzymaj ręczny, i trzymaj hamulec ręczny. Do tyłu, bo ja ci, no, jakbyś chciał kręcić się po prostu.
O, coś się kręcę.
Ty, drugi tir. No, to chyba nie odzyskam.
Ej, kolejna laweta! Dobra, chodź tu. Ładuję tira na to. To jest tylko dobry pomysł.
Ja próbuję tirać.
Franek!
No, tylko że chyba już do... No, jebał go pies, kurwa.
Dawaj! No, kurwa, debilu. Znowu coś się rozjebało.
Ja nic nie widzę.
No, a ja słyszałem wybuch. Dobra, dawaj!
Tam się nic, kurwa, nie... Tam się nic nie renderuje. O, czekaj, czekaj, dobra interakcja. O kurwa, to się tylko może dobrze skończyć. O kurwa. O kurde. Ty wysiądź, kurde, i zobacz.
No i? Nic się u mnie nie stało. Franek, u mnie się nic nie dzieje.
Na razie wiesz, też się nic nie dzieje, tylko na razie auto mi tak podskakuje.
A u mnie nawet się nie zaczepiłeś, weź jeszcze raz popraw.
Dobra, jedziemy. Nie strzelaj, bo mi auto niszczysz.
Wysiadaj, kurwa. Gdzie ty, kurwa? Co ty robisz?
Wszystko dobrze jest, majster, nie znasz się.
Co ty robisz? Mieli koła w miejscu!
Jadę.
Franek, stój, bo ty jesteś jakiś zepsuty.
To tyłem wiedziesz?
Nie, bo u mnie nawet... U ciebie ten tir w ogóle był na tym naczepie?
Tak był, właśnie był na naczepie.
A u mnie nie było go. A u mnie nawet nie byłem zaczepiony na tą naczepę. O, teraz właśnie w radiu leci, że właśnie National Military coś tam, coś tam.
Wyłącz to.
Słyszysz coś to radio?
No i to wyłącz to.
Kashmir has left 8 dead and dozens injured.
Już coś tam gadają.
Evacuated to a nearby hospital.
Evacuated, no.
The attackers were killed, but we don't yet have a full count on the casualties.
Czekaj. <laughs> Chuj, był radyjko.
Ty, te kurwa hana kierownicy, kurwa, chuj, chuj daj.
Dawaj! Albo ja już to zrobię.
No nie no. No, to już się zblokowało.
Ja to naprawię, kurwa.
Ty, majster, I have a problem chyba.
Michael, Michael,
Kurwa, tir nie ruszy. A tir nie ruszy, wypierdoli go w powietrze, kurwa, drzewa się doczytują.
O kurwa! A on się u mnie nie czepia, u mnie się nie zaczepił. Nie, tir jest złą opcją.
A mnie to wręcz interesują, na barki wziąłeś. No, to u mnie już odskoczył, kurde, unik zrobił.
Dobra, to dawaj auto.
Idziemy na tego BF-a.
Nie, biją cię w domu, mamy lepsze rzeczy do roboty.
Nawet w ogóle to jest najlepszy tam nick, kurde, dosłownie mi jakiś tam typo latał. Ja nagle się pojawił samolot.
<laughs> Ten Crazy Frog!
Ty, ale tutaj cały czas tir jest u mnie.
No to puść go, puść go. Weź go opuść, zobaczymy, co się stanie. Co, tepnął się?
No tutaj.
No tak, no to tak stoi. Dawaj, dawaj, dawaj. I jadymy.
Nie, to tak normalnie.
Jadymy.
<laughs> Double power, kurwa. Dobra, zaznaczam komplet Józefa i jedziemy.
No i znowu będzie czarny ekran i chuj.
No to kurwa, nieskończone wczytywanie, rozjebaliśmy grę.
O.
Druty wysokiego napięcia lewituje drzewa.
O, ogień, kurwa.
Jakiś, czekaj, bo na razie mi w radiu, kurde, leci, kurde, jakiś chiński, kurwa, rytm, kurde.
O. Palimy się!
Ujebał to pies. Czekaj, bo w radiu mi leci, kurde, jakiś piosenka Mao Zedonga Drift, kurde.
A mną telepie znowu.
Czekaj, bo za bardzo. No, na razie ja nawet trzymam kierownicę. Ja za stacyjkę trzymam.
Ty, tu drzewo jest, debilu!
Ja za ten licznik, ja dalej, o kurde.
Gdzie ty, kurwa, jedziesz?
Ja o, ile nam życia, nie mogę ruszyć.
Ja pierdolę, jesteś... Franek?
To widzę. Kurwa,
Jesteś rozjebany, kurwa, jeździć nie umiesz. Patrz, ja ci pokażę, jak się, kurwa, jeździ. Ta muzyka pasuje, patrz, teraz wyjadę.
no, na razie ekran widzę. Uj, kurwa.
Widzisz, co się tym autem tu dzieje?
Dobra, kurwa, Bambik jesteś.
To tylko jest pod ziemią?
Nie mogę do niej wsiąść po jeleń.
Franek! To dawaj tego, tą ciężarówkę ładujemy.
Ale ja wjechać nie mogę.
Jak jechać ją nie możesz? Co, nie możesz do niej wsiąść?
Nie mogę wsiąść do niej. Nie mogę.
O kurwa, co?
No jedziesz, no jedź. Nagle wyskoczył z podziemi.
Dobra, jadymy. O, o.
Dobra, ważniejszy jest turbo.
Franek. Ja chyba utkłem. O.
No, jak ja tu wjadę, to... O kurde, utknąłem.
No kurwa, wypierda...
Dobra, dawaj.
No to opuść lawetę, ty kurwa debil.
A poczekaj, dajmy... No. Poczekaj, ustawię się może lepiej, żebyś mógł wjechać, bo... Nie, to...
Tak, zastygnął
O, tutaj będzie dobrze. A tylko jest dobrze sztuczne ognie. A nie, dobra, to nie jest sztuczny. To nie jest sztuczny.
<laughs> Biegnie, kurwa, rudy się pali. Ty tego mnie nie opuściłeś. Teraz się opuszcza.
No właśnie, ja to się zablokował wcześniej na sobie. No zostawiłeś mnie!
Rudy, wstawaj, zasrałeś się.
No, polnego, czekaj. Nie, bo się blokuje, no kurde.
O, o, o!
O.
Nie wiem, czy się zablokowało.
No i się dzieje.
Chyba się nic nie stało.
Nie, odskoczyło mnie. Mnie odskoczyło. Zwolniłem hamulec i...
<laughs>
No.
Czekaj, trzeba jak w BF-ie. Dobra, puszczaj lawetę, bombiku.
Czekaj, bo będzie opony za R, czekaj, bo ja hamulec zwolniłem.
Uwolnij hamulec, ty.
No kurde, rzeczywiście się chyba się, że uwolniłem hamulec.
No to
No, laweta nie chce zjechać.
zatrzymaj hamulec. Musisz wsiąść.
No właśnie jest to czekaj, ja miałem wsiąść lepiej.
Czemu? Dobra, ja kurwa skaczę. O kurwa, teraz to już w ogóle parking wybra...